Ten wspaniały pojazd, na którym jeżdżę, Latająca pchełka Royal Enfielda, to jest pojazd, który jest znany przede wszystkim pasjonatom wszystkiego, co jest związane z motoryzacją wojenną, wojskową. Dlaczego? Dlatego, że ta latająca pchełka, stąd ma ten swój określenie, że to był pojazd, który z samolotów zrzucona w takiej specjalnej klatce na spadochronach. Kiedy ta latająca pchełka opadała już na ziemię, odpinano, wypakowywano to z tej klatki i można było na tym pojeździe po prostu jechać, dojechać gdzieś tam. Desant mógł poruszać się zmotoryzowany na takich pojazdach. Jest ich niezwykle mało, to jest niezwykle rzadki pojazd i dlatego tym bardziej się cieszę, że mogę wam go przedstawić nie tylko jak wygląda teraz, to jest wersja militarna, ona jest w tej chwili nieco pozmieniana, bo w latach powojennych tą militarną wersję troszeczkę zmieniono na nowszy, bardziej taki cywilny model, ale powrócimy z nim do takiego stanu, jak miał właśnie podczas okupacji. Jest to tak wdzięczny pojazd i tyle o nim jest ciekawych materiałów, a jest jednocześnie tak rzadki, że uważam, że pokazanie renowacji tego pojazdu, jak to wszystko się odbywa, to jest to, co zrealizuje marzenia wielu z Was, o co prosiliście w korespondencjach, różnego rodzaju mailach, czy też w ogóle w informacjach na YouTube, we wpisach. W związku z tym robimy dla Was materiały dwa. Pierwsza to jest oprócz tej zapowiedzi sekwencję, czyli film o tym, jak on powstaje, jakby jest renowacja, a drugi materiał po zrobieniu renowacji, jak to będzie wyglądać już na koniec, jak to będzie jeździć i wtedy troszeczkę więcej opowiemy o historii tego modelu. Także serdecznie Was wszystkich zapraszam na te dwa zapowiadane przeze mnie dzisiaj filmy.